Cześć, kolejny dzień medytacji za mną i jeżeli nie potrafisz wysiedzieć 20 minut w ciszy, nie ruszając się, z zamkniętymi oczami, to wiedz, że coś jest nie tak, bo znam wielu ludzi, którzy próbowali medytować, a właśnie mówili, że to nie jest dla nich, że nie potrafią wysiedzieć dłużej niż 20 minut. A to znaczy tylko to, że macie bardzo dużo myśli i lęków w sobie. I tym prędzej powinniście zacząć medytować nawet 5 minut dziennie i stopniowo to zwiększać po to, żeby właśnie to ogarnąć. Bo to jest najprostsze, co może być, medytacja i najpiękniejszy stan, w jakim możemy być, po prostu w obserwacji siebie, życia tu i teraz. Jeżeli nie potraficie tego zrobić, to polecam się tym zająć, bo odkryjecie po prostu nową rzeczywistość. Piękną i wspaniałą. I ona przeleje się na tą, którą znacie i ją też upiększy. Wspaniałego dnia. Peace.